Witam serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Postaram się odpowiedzieć na kilka pytań, a jedno podstawowe. Pawlo, dlaczego odszedłeś z Facebooka? Tam masz największe zasięgi i nie myśl sobie, że przez hejterów. To nie jest taka prosta sprawa. Mam nadzieję, że obejrzysz cały ten materiał. Zapraszam. No właśnie, temat nie jest taki prosty wbrew pozorom. Facebook dla mnie stał się śmietnikiem i z miejscem, w którym się zlatują tak zwani hejterzy i trolle. Ja oczywiście nabrałem pewnego dystansu do takich wypowiedzi, ale mimo wszystko nie jest to przyjemne, wrzucając cokolwiek lub prowadząc live'a, czytać te komentarze, ponieważ one robią wielkie zamieszanie. W tej chwili na kanale Pavlo Press na Facebooku już jest, można powiedzieć, pół na pół komentarzy tych ludzi, którzy myślą, ale druga połowa to są po prostu ludzie, którzy tkwią w swoich jakichś przekonaniach i twierdzą wręcz, że tylko oni mają rację. I tutaj pokażę Wam jeden przykład, a potem opowiem jeszcze, dlaczego YouTube i dlaczego nowy kanał. I tutaj jeden przykład. Kilka dni temu umieściłem na Facebooku post, informację meteorologiczną, czarno na białym, że może nastąpić zjawisko tak zwanego krwawego deszczu, czym to jest spowodowane. Dlaczego umieściłem ten post? Po to, aby podciąć skrzydła wszelkiej maści teoretykom spiskowym, którzy, jeżeli by do tego doszło, oczywiście, wiadomo, już byłby pretekst do siania paniki i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mm, post według mnie informacyjny, może nie jakiś super ważny, no ale jednak no jest jakaś pewna informacja zawarta. I teraz Wam pokażę tylko kilka mm, komentarzy pod tym. E, tutaj, o, nie zakreśliłem, ale okej, tutaj ktoś napisał N R W, to jest Nadrenia Północna Westfalia w Niemczech. E, I ktoś tutaj napisał, to je aluminium rozpylane w powietrzu. Ktoś tam jeszcze dodał i barium. Czyli ci ludzie siedzą, tkwią w swoich jakichś poglądach, są święcie przekonani, że mają rację, ale to jest jeszcze, można powiedzieć, nic. Lecimy dalej. Dziś od rana siali, aż biało było na niebie w ciągu godziny. Obszar Wadowice, wczoraj też. U nas też, Bolesławiec, Lubuskie, to samo, dwa dni na okrągło. I tutaj znowu zapomniałem, ale to są publiczne komentarze, więc w poniedziałek rano już coś rozpylali. I to było, tak jak sprawdziłem, około siedemdziesiąt procent komentarzy pod tym materiałem właśnie było, chociaż ja w ogóle nic nie wspomniałem na ten temat.
I na koniec jeszcze taki dosyć fajny komentarz, z którego szczerze mówiąc się uśmiałem. Teraz Pablo Pogodynka? Pablo. Nawet nie szanują tego, że ja nie jestem Pablo, tylko Pawlo, słowiańskie, nie hiszpańskie, no ale okej. Tutaj oczywiście ktoś chciał bardzo szybko odpowiedzieć, więc nawet literówkę zrobił. Przecież ten wasz Pablo nie ma pojęcia o niczym. Powtarza tylko to, co usłyszał. Zero własnych, mądrych wniosków. Gdzieś słyszy dzwony, tylko nie wie, w którym kościele. No ale kasa od naiwnych leci. No, <laughs> z tą kasą to jest w ogóle... <laughs> Do tego tematu też jeszcze potem się odniosę. I tutaj też, no, nie wymazałem, sorry. To się jeszcze okaże, kto jest naiwny, jak z eksperymentem szczepionkowym. I jeszcze jedna osoba. To o czym on pierdzi, to każdy średnio myślący człowiek wie. Przecież on nie ma pojęcia o podstawowych zagadnieniach. Na każde zadane pytanie odpowiada nie wiem. Nawet na bardzo proste typu, czy mamografia jest szkodliwa. No to, drogi widzu, ja się nie znam na tym faktycznie, więc dlaczego miałbym kłamać, że powiedzieć, że tak, jest szkodliwa albo nie, nie jest szkodliwa? Skoro nie wiem o tym, nie jest błędem ani żadną ujmą o czymś nie wiedzieć. Nie ma ludzi, którzy wiedzą wszystko. Bo teraz zadajcie sobie to pytanie, czy większość z was oglądających ten materiał w tej chwili wie, czy mamografia jest szkodliwa, czy nie? No ale widzicie, takie docinki po prostu są robione. Ja oczywiście się częściowo z tego śmieję i to nie o to chodzi, że to są tacy, a nie inni ludzie. Tylko o to chodzi, że to jest zdecydowana większość ludzi oglądających moje posty, moje live'y na Facebooku, którzy właśnie przychodzą tylko po to, żeby się wymądrzyć, ewentualnie powielić jakąś informację, gdzie zasłyszeli, nie sprawdzili jej w ogóle i zniechęcić tych ludzi, którzy być może są, nie do końca mają te wszystkie informacje, które ja mam. Ja nie, więc tutaj, wiecie, to jest jeden z tych elementów. I teraz rozwinę go trochę bardziej. No właśnie, jaki jest sens robienia materiałów, chociażby live'ów, ale też wrzucania jakichś informacyjnych postów na Facebooku, skoro tylko mała część z ludzi, którzy to zobaczą, tak naprawdę zrozumie ten przekaz, który ja przekazuję.
Do tego dochodzą jeszcze algorytmy facebookowe. Niestety, one się zmieniają. W samym Facebooku, a dokładnie Meta, bo tak się nazywa teraz firma, właściciel Facebooka i nie tylko, bo też Instagram, WhatsApp, trwa walka na samej górze, na samiutkiej górze. Chcą usunąć Marka Zuckerberga ze stanowiska C E O, czyli głównodowodzącego, że tak powiem kolokwialnie. I te algorytmy oni zmieniają, nie do końca one są dopasowane. Często są blokowane pewne informacje, są kanały zawieszane. Właśnie przez te algorytmy, które nie są dopracowane. Oprócz tego trwa wielka wojna między Google, YouTube i TikTok. I dlatego też Facebook popełnia tak dużo błędów. Jeżeli chodzi o YouTube, dlaczego ten nowy kanał na YouTubie? Ponieważ dzięki Wam, dzięki temu, że Wy wyślecie link do tego kanału, do swoich znajomych, którzy wiecie, że potrafią samodzielnie myśleć i nie muszą się zgadzać z tym, co ja mówię, cały czas to powtarzam. Tylko jeżeli przyjdą i konkretnie porozmawiamy na argumenty, być może ja się mylę, być może dzięki Tobie, który napiszesz, że masz inne zdanie na dany temat, może ja zmienię to zdanie. To nie jest tak, że ja jestem alfą i omegą wszystko wiedzącym. Absolutnie, nigdy się za takiego nie uważałem i nie uważam, bo po prostu nie ma takich ludzi. Nie jestem w stanie siedzieć dzień i noc i kontrolować, powiedzmy, dużą część internetu i patrzeć, co się dzieje. No nie da się. Nie da się. Do tego jeszcze dochodzi kwestia poruszana w tym poście, grunt, że kasa się zgadza. Otóż kasa się nie zgadza tak naprawdę. Ja pracuję na etacie, wiecie dokładnie o tym, mówiłem o tym wielokrotnie. To, co robię w mediach społecznościowych, robię w moim czasie wolnym. Wsparcie jest naprawdę, chociaż dziękuję każdej osobie wspierającej, każdą chociażby złotówką czy pięciozłotówką. To jest bardzo ważne. Ale to wsparcie, jak również dochody, które miałem, bardzo ograniczone zresztą na Facebooku, nawet nie pokrywały kosztów tego, co ja robię. Już nie mówię o moim czasie, bo ja go nie przeliczam na pieniądze, ponieważ robię to, nie wiem, z potrzeby serca, z potrzeby tego, żeby was informować. Czuję się w jakimś obowiązku, ponieważ przez te niespełna trzy lata pewne kontakty nawiązałem, pewne informacje do mnie docierają i tak dalej. I chcę się tym z wami dzielić. Ale nie chcę dawać pożywki ludziom, którzy po prostu nie myślą samodzielnie, tkwią w swoich stereotypach, a jak się zapytasz, no przecież na YouTubie pokazali. Co nie jest argumentem żadnym. Żadnym. Wielokrotnie byłem atakowany za to, że próbowałem dochodzić do prawdy, zadawałem pytania.
Nie wyrażałem swojej opinii na jakiś temat tylko dlatego, że to jest w tej chwili popularne i można na tym zrobić zasięgi. Nie. Czekałem, a jak w tym momencie się wstrzeliłem w ten temat i zadawałem pytania, to oczywiście byłem oblewany gnojem, bo większość ludzi już wiedziała z góry, bez żadnych faktów ani dowodów, że na przykład jest tak, a nie inaczej. Wiecie o tym doskonale. Dlatego jeszcze raz, YouTube jest naprawdę mega fajnym narzędziem. Jeżeli się zna algorytmy i wie się, jak on działa. Ostatnie kilkanaście dni spędziłem wiele godzin oglądając właśnie jednych z największych youtuberów na świecie, którzy mają zasięgi milionowe. Bo jeżeli ktoś ma subskrybentów na YouTubie trzy miliony, każdy jego film ogląda między milion a półtora miliona ludzi, no to chyba wiedzą, jak to robić. Te algorytmy YouTube'owe też się teraz zmieniają, ponieważ właśnie ci youtuberzy o największych zasięgach, co jest, uważam, wielkim plusem, współpracują i piszą, rozmawiają, dzwonią z twórcami YouTube'a. Słuchaj, to jest do dupy, to nie działa, to, to bez sensu. I YouTube poprawia te algorytmy. Poza tym na YouTubie nie ma tak zwanych shadow banów, jak na Facebooku. Co to są shadow bany? To jest ograniczanie organiczne zasięgów. Ludzie nie dostają powiadomień, e, filmy nie są promowane i tak dalej. Jeżeli na YouTubie robisz w dużej mierze, bo wszystkiego się nie da oczywiście, w dużej mierze tak, jak powiedzmy funkcjonują algorytmy, to naprawdę też można osiągnąć sukces. I ja tutaj, moja prośba do Was. Jeżeli już jesteś na tym kanale, oglądasz ten filmik, jeszcze nie dałeś subskrypcji i dzwoneczka, nie dałeś łapki, to proszę Cię, zrób to, a będziesz dostawać powiadomienia. I jeszcze dodatkowo prośba, to już zależy od Was, bo w tej chwili to jest nowy kanał. My uczymy YouTube'a, algorytmy YouTube'a w tej chwili, o czym jest ten kanał, jak reagują ludzie i czy warto go promować do ludzi, którzy oglądają podobne materiały. I teraz, jeżeli Wy poświęcicie odrobinę czasu, żeby obejrzeć dany filmik od początku do końca, dacie łapkę, napiszecie komentarz, krótki, nawet dwa, trzy słowa, to nie ma znaczenia. Jeżeli zaczniecie odpowiadać na komentarze napisane, to wtedy algorytmy YouTube'a nauczą się, że to jest aktywny kanał, nowy, ale ludzie przychodzą, oglądają, oglądają go chętnie, dają reakcje, piszą komentarze.
To się przekłada na późniejszy rozwój kanału tak naprawdę, ponieważ te początkowe, że tak powiem, algorytmy, które zostają zapisane, przypisane do danego kanału, potem w pięćdziesięciu procentach YouTube nie analizuje oczywiście każdy materiał, ale już się opiera, że w pięćdziesięciu procentach czy polecić ten kanał komuś nowemu na tym, co się działo na samym początku. To, to jest nowa, zupełnie nowa funkcja. Tak samo jak shorty, czyli te krótkie do jednej minuty filmiki, one też już zaczynają być wiązane z długimi treściami. Wcześniej to były dwie, dwa osobne, obok siebie funkcjonujące, że tak powiem, byty. W tej chwili, jeżeli jakiś short na YouTubie dużo ludzi obejrzy, to YouTube automatycznie poleca też te długie treści tak zwane, czyli kanał na chociażby taki jak ten nasz. Dlatego dużo zależy od Was. W zasadzie najwięcej zależy od Was. Od Ciebie i od Ciebie, ponieważ ja mogę stawać na uszach, klaskać już, na głowie, klaskać uszami, a i tak tego nie przeskoczę. Więc jeżeli chcecie być współodpowiedzialni i tworzyć razem ze mną to miejsce jako miejsce do spotkania, gdzie można spokojnie wyrazić swoje zdanie, nawet nie zgadzając się z prowadzącym, i być współodpowiedzialnym za to wszystko. To właśnie, tak jak powiedziałem, nie bądź bierny, a będziesz wolny. Czyli jeżeli dasz łapkę, zasubskrybujesz przede wszystkim i dzwoneczek, dasz łapkę do tego, do tego napiszesz jakiś komentarz, obejrzysz film od początku do końca. Jeżeli cię nie interesuje, wycisz go. Ale niech YouTube widzi, że obejrzałeś. To bardzo pomożecie, nie tylko mi, ale też sobie. I tutaj jeszcze informacja właśnie a propos, już w przyszłym tygodniu będziemy przeprowadzać ostatnie testy nadawania awaryjnego w razie W, że tak powiem. Będą tutaj materiały z tego, te próby też pokażę. Podam Wam, na jakich częstotliwościach, w jakich godzinach nasłuchiwać Radio Maryja, gdy nie będzie internetu, nie będzie telewizji i prawdopodobnie nie będzie prądu, tudzież odwrotnie, prądu, internetu, telewizji, sieci komórkowej. Nigdzie się prawdopodobnie nie dodzwonicie. A mimo wszystko codziennie informacje ze świata, Europy i z Polski będzie można odsłuchać właśnie jak? To już wspominałem z jednym z materiałów, do którego link macie tutaj. A teraz pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Wasz Pawlo.